Druga brama, w którą sobie dzisiaj wejdziemy, to są wartości. I tutaj widzicie albo nie, ale tutaj brakuje nam drugiego listka, on się pojawi jutro. I teraz o co mi chodzi o wartościach, bo to jest trochę to samo, co pragnienia, ale nie do końca. Dlatego, że te wartości są tutaj związane bardziej z zasobami, z naszymi talentami. Też już możemy pod to podkręcić, jak najbardziej podpiąć kasę, nie? Moje podejście do pieniędzy, to też jak zarabiam, jak chcę zarabiać. I <clears throat> pragnienia i wartości są jak dwie strony tej samej monety tak naprawdę, bo to, czego chcę, nie? To, czego pragnę, mówi mi, że to coś jest dla mnie ważne, czyli ma tą wartość, jest dla mnie cenne. To, co cenię, kieruje moimi pragnieniami. I teraz każda Wenus, w zależności gdzie jest, będzie pragnęła, będzie z jednej strony pragnęła, a z drugiej strony nadawała wartość czemuś innemu. I też nie chodzi o to, czy nam się to opłaca, czy nie, czy to jest dobre, czy nie, tylko co sprawia, że moje serce mówi, to ma sens, nie? To ma dla mnie sens, to jest dla mnie ważne, to jest dla mnie cenne. I tutaj znowu mamy słowa klucze, które ja wybrałam, ale też możecie sobie tutaj dopisać różne rzeczy, bo być może skojarzycie je trochę inaczej. I tak jak tam miałyśmy, jak pragnie Wenus w baranie, nie? Pragnie natychmiast, to tutaj to, co ceni Wenus w baranie, to będzie odwaga. Odwaga jako numer jeden. Odwaga, spontaniczność, autentyczność. Autentyczność też jest słowem kluczem dla wszystkich znaków ognistych, ale dla tego barana bardzo. Taka dzikość, pierwotność, to jest to, co ceni Wenus w baranie, połączona z Marsem w pierwszym domu. Ciągle to samo obowiązuje. I wartością dla niej jest działanie w zgodzie ze sobą, ze swoimi pragnieniami. Nawet jeśli komuś się to nie podoba, nawet jeżeli ktoś powie, weź trochę zwolnij, albo weź w ogóle aż tak chcesz, nie? Uuu, że nie jesteś zbyt odważna. Kurwa, właśnie odwaga jest dla mnie najcenniejsza. To jest też tutaj, nie? <laughs> Ceni sobie też szybkość podejmowania decyzji, ceni sobie szczerość. Więc też w kontekście pieniędzy, jak chcę zarabiać? Szybko. O co potrzebuję zadbać, żeby zarabiać? O odwagę, ale też o tą autentyczność, o tą szczerość. Im bardziej jestem szczera, im bardziej jestem sobą, tym większe prawdopodobieństwo, że te pieniądze będą płynęły. W takim kontekście. <clears throat> To też będą nasze wartości w pracy, ważne w pracy. Trochę tak, ale jak ja zrobię kiedyś, zrobię czy to będzie kurs, czy masterclass, nie wiem, ale całą procedurę wyznaczania potencjału zawodowego, bo to nie jest jedna planeta, czy też jeden dom. Trochę możemy na to w ten sposób spojrzeć, ale nie do końca, dlatego że ta procedura wyznaczania potencjału zawodowego zaczyna się od drugiego domu, czyli tutaj mamy tą Wenus, ale ona potem idzie przez szósty, przez 10., przez 12. To jest ta teoria, która mi odpowiada najbardziej, więc trochę jest tu Wenus, ale jak też patrzymy na planety, to patrzymy najpierw na Merkurego, nie? Ten Merkury nas tak kieruje w kontekście pracy, ale Wenus zawsze będzie mówiła, co jest dla nas ważne. Dobrze, więc ona tutaj ceni tą odwagę. Wenus w byczku ceni jakość, nie? Tam się pojawił też ten luksus, tu jest ta jakość, ceni sobie stabilność, komfort, sensualność, wygodę. Chcę, żeby mi było wygodnie. Chcę, żeby te pieniądze też przychodziły do mnie w stabilny sposób, nie? W taki też wypracowany i znowu to będzie wymagało czasu, ale chcę się temu poświęcić, bo też pieniądze są dla mnie ważne. I wartością tutaj jest to, co przetrwa, to, co daje poczucie zakorzenienia, to, co sprawia, że ja mogę się rozsiąść wygodnie, bezpiecznie. Tak jakby też tutaj to, co mi przychodzi, to trochę tak jakby w ciszy, w świętym spokoju. Święty spokój jest wartością dla Wenus w byku. I tutaj możemy sobie zadać pytanie, czy to, co robię, czy to mnie karmi, czy to mnie uspokaja, czy to mnie rozpieszcza. <clears throat> Wenus w trzecim domku, w Bliźniętach, ceni sobie lekkość, ceni sobie elastyczność. I tutaj wartością dla niej jest wymiana informacji, ale też możliwość zmiany zdania. Bliźnięta, zmienny znak, nie? Więc to, że powiedziałam dzisiaj to, to nie znaczy, że jutro powiem to samo. To jest też dla niej wartością. I dla niektórych, zobaczcie, jeżeli mamy mocno podkręconą ziemię w horoskopie, to taka wartość będzie nas wkurzać, nie? Bo ziemia mówi, ej, no ale jak to? No przecież tutaj podpisaliśmy ten cyrograf, wyryliśmy go na kamieniu, a teraz przyjdą takie bliźniaki i powiedzą, no nie, ale przestań, w ogóle nie przywiązuj się. <laughs> Nie? Więc to jest też ciekawe, co dla kogo jest wartością. Poznawanie nowych perspektyw i tutaj walutą, wartością dla takiej Wenus będzie rozmowa. Rozmowa, która może mnie zainspirować, która może mnie otworzyć, która może mi pokazać coś, czego nie wiedziałam do tej pory. Wartością dla Wenus w raczku w czwartym domu połączoną z Księżycem będzie bliskość, będzie emocjonalne bezpieczeństwo, będzie więź, nie? Więź rodzinna też. I tutaj walutą dla niej właśnie jest ta bliskość. Czy Czy jak jestem z tobą, to mogę odpocząć, to mogę się rozpakować, tak jakby właśnie rozpakować w pełni. Czy naprawdę mogę się odkryć, mogę wyjść z tego, z czego? Z muszli, ze swojej skorupki. Czy mogę się pokazać w pełni? <clears throat> Bardzo moje. Ja mam słońce w byku, a Wenus w bliźniętach. Od jakiegoś czasu pozwalam sobie na zmianę zdania. Zauważyłam, że miałam nawet ludzi wokół, którzy to krytykowali, ale już nie ma to na mnie wpływu. Zmiana zdania w bliźniętach, tak. W ogóle w znakach zmiennych. Dobrze. Wenus w Lwie, połączona ze Słońcem w piątym domu, ceni sobie lojalność. To jest bardzo ważne dla lwa. Jest oczywiście związane z zaufaniem, ale właśnie to jest taka braterska jakość, nie? Że idziemy razem, robimy to razem, zdobywamy świat razem, błyszczymy razem, że jesteś lojalny, dałeś mi słowo. Tak. Ceni sobie oczywiście też wyjątkowość, kreatywność, ceni sobie kontakt z wewnętrznym dzieckiem. I teraz takie osoby też będą bardzo, to będzie ważne, żebyśmy my sami mieli ten kontakt, ale też będą nas pociągały takie osoby, które się dobrze bawią w życiu. I to, co będzie sobie cenić też taka Wenus, to jest to, że w kontakcie z drugim człowiekiem mamy takie poczucie, że ta osoba naprawdę mnie widzi. Lew też jest czasami, mówi się o tym, że jest związany z oczami, nie? Bo słońce to też oczy, że widzę cię, ty widzisz mnie, ja widzę ciebie. I tutaj jej walutą, możemy powiedzieć, jest inspiracja. Ja chcę inspirować, ale też chcę być inspirowana.